Funkcja kwadratowa f od x równa się x kwadrat plus px plus q przyjmuje wartości ujemne wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału otwartego od minus 1 do 3. Wykaż, że p plus q jest minus 5. Pamiętam takie zadanie kiedyś dawałam na klasówce. Uwaga, co robimy? Ta parabola, bo wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, ma ramiona skierowane w górę, bo a jest dodatnie. Wiemy, że wartości ujemne, czyli te poniżej osi x, są na przedziale od minus 1 do 3. Co robię, słuchajcie? Nie robię osi pionowej, bo w sumie nie wiem, gdzie dokładnie byłby wierzchołek, jeśli chodzi o oś y. Ale wiem, że ramiona są w dół i wiem też, że wartości ujemne są na przedziale od minus 1 do 3. Zobaczcie, wartości ujemne są wtedy i tylko wtedy, gdy x należy od minus 1 do 3. Oznacza to, że x1 jest minus 1, x2 jest minus 3. I co, słuchajcie, z tego? No, funkcja kwadratowa ma trzy postacie. Postać ogólną, czyli tą tutaj. Postać kanoniczną, ale musiałabym mieć troszkę więcej szczegółów, jeśli chodzi o wierzchołek, bo pierwsza współrzędna wierzchołka jest pomiędzy miejscami zerowymi. Tutaj nie minus, tylko 3. No to byłaby w jedynce. Natomiast jak to wyglądało dalej, to nie wiem. Natomiast zapiszę postać iloczynową. O. A jest 1. Jeszcze raz Wam pokażę, tak? A jest 1. Mogę to napisać nawet. X odjąć x1, x odjąć x2. To będzie x kwadrat minus 3x plus x minus 3. Więc f od x równa się. I teraz zobaczcie. To ile wynosi PP? W tym zadaniu akurat jest przy x, czyli minus 2. Q minus 3. Czyli P plus Q jest minus 5, co należało dowieść. To zadanie ma jedną fajną rzecz, aczkolwiek troszkę mylącą. Pamiętajcie, w matematyce bardzo dużo rzeczy nazywa się A, B, C. Dużo rzeczy może się też nazywać P i Q. I o ile wiemy, że wierzchołek zwykle ma takie oznaczenia, to tutaj zobaczcie zupełnie inne oznaczenia dla P i Q. I nie spadnijmy w pułapkę oznaczeń, tak? Czuwajmy nad tym, co dana literka oznacza.